Jest środa, dwudziestego drugiego stycznia. Czy można kogoś zgorszyć dobrym postępowaniem? Tak, można. Najlepszy przykład to papież Franciszek. Jest stanowczy, lecz mimo to dobry i otwarty na tych, których do tej pory postrzegano jako ludzi gorszych. Ta radykalna akceptacja wprawia w zakłopotanie bardzo wielu tak zwanych prawdziwych katolików. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Marka.
W dzień szabatu Jezus wszedł do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschniętą rękę. A śledzili go, czy uzdrowi go w szabat, żeby go oskarżyć. On zaś rzekł do człowieka z uschłą ręką: podnieś się na środek. A do nich powiedział: co wolno w szabat? Uczynić coś dobrego, czy coś złego? Życie uratować, czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy na nich dokoła z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serc, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Wyciągnął. I ręka jego stała się znów zdrowa. A faryzeusze wyszli i ze zwolennikami Heroda zaraz się naradzali przeciwko niemu, w jaki sposób go zgładzić.
Jezus czynił dobro pomimo prawowiernego kultu Jahwe, sprawowanego przez kapłanów i uczonych w piśmie. Okazało się to jego największą winą. Dla Izraela religia miała być fundamentem wiary, prawa i kulturowym spoiwem. Stał się on jednak jej niewolnikiem. Ta niewola narodziła się w umysłach ludzi, którzy zawłaszczyli religię i wykorzystali ją dla własnych celów. Jak postrzegasz obowiązki wynikające z wiary? Jako ciężar czy jako źródło życia? Jezus został skonfrontowany z prawem szabatu. Świętowanie Dnia Pańskiego obrosło w reguły, które uniemożliwiały człowiekowi bycie człowiekiem. Prawo miało chronić duchowość, a wykorzystano je jako narzędzie separacji od żywego Boga. Czy widzisz takie niebezpieczeństwo w swoim życiu? Jest to jeden z nielicznych fragmentów Ewangelii, w których widzimy Jezusa zagniewanego i smutnego. Jezus nie może nic zrobić dla człowieka, który w wyniku wolnej decyzji zamyka się na Jego łaskę.
Dla kapłanów to nie Jezus jest Bogiem, lecz prawo. Nad Jezusem nie mogą zapanować i to ich boli najbardziej. Taka jest Jego prawdziwa wina. Posłuchaj jeszcze raz słów Jezusa. Jakim echem odbijają się w Twoim wnętrzu?
W dzień szabatu Jezus wszedł do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschniętą rękę. A śledzili go, czy uzdrowi go w szabat, żeby go oskarżyć. On zaś rzekł do człowieka z uschłą ręką: podnieś się na środek. A do nich powiedział: co wolno w szabat? Uczynić coś dobrego, czy coś złego? Życie uratować, czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy na nich dokoła z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serc, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Wyciągnął. I ręka jego stała się znów zdrowa. A faryzeusze wyszli i ze zwolennikami Heroda zaraz się naradzali przeciwko niemu, w jaki sposób go zgładzić.
Pomódl się dzisiaj o łaskę wolności wobec własnych wyobrażeń o świecie, Bogu i innych ludziach. Proś, by widzieć innych tak jak Jezus, z wyrozumiałą miłością, bez uprzedzeń i roszczeń wobec nich.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.